Cześć, tu Bizon trzy, a to jest pierwszy odcinek z serii moich poradników. Na pewno pojawi się jeszcze więcej tychże poradników, jednakże ten jest pierwszy i będzie moim chyba ulubionym. Zaczynajmy. W dzisiejszym odcinku jak stworzyć swój własny texture pack. Jest to bardzo proste, aczkolwiek czasem może się zdawać utrudniające dla niektórych. Niektórzy mają bardzo twórczą wenę, w nagłym momencie chcą stworzyć coś do Minecrafta, jednak nie mają pomysłu na texture pack. Albo mają ten pomysł, ale nie wiedzą, jak zrobić texture packa. No to cóż, ja w takim momencie pokazuję wam, jak wykonać taką rzecz w bardzo prosty sposób. Potrzebne są, potrzebne są nam ogólnie dwie rzeczy, choć właściwie można powiedzieć wręcz trzy. Jest to program Gimp dwa osiem, ja mam dwa osiem, nie wiem, jaka jest teraz, zależy, kiedy to oglądasz. Minecraft, to akurat logiczne, i texture pack. Pierwsze, co należy zrobić, trzeba wejść w procent app data pro procent. Yy, wchodzimy w kropka Minecraft i wchodzimy w texture pack. Ja mam tutaj trzy texture packi, w tym jeden mój. Ja otworzę ten swój. No i od razu przypomnę, przypomina mi się trzeci punkt, trzeci program, czyli program mm, WinRAR. Ja mam wersję testową, polecam też wersję testową. Texture packi składają się z trzech, e, można powiedzieć, części. Z części pisemnej, z części mobo, dla mobów i innych, takich, które są w folderach, i takich otwartych, czyli takie zbiorowe. Zaczynamy od zbiorowych. Chodzi mi głównie o Terrarin. To jest najważniejszy plik, który pokażę wam, jak to wygląda w przeglądzie fotografii. Wygląda to tak, bynajmniej w tym, co ja zrobiłem. Są takie części pisemne, na przykład pack, T X T. A jeśli chcecie stworzyć jakiegoś texture packa, polecam najpierw ściągnięcie jakiegoś texture packa w dowolnym formacie. Przykładowo chcecie mieć większą rozdzielczość niż szesnaście na szesnaście, wybieracie trzydzieści dwa na trzydzieści dwa bądź wyższe rozdzielczości. Polecam wyższej rozdzielczości, wtedy możecie modyfikować wyższej rozdzielczości.
Yy, ogólnie tworzenie, jak i modyfikowanie to jest wręcz to samo, więc po prostu polecam modyfikowanie tekstur packów. Jest mob, są różne wtedy moby i tak dalej. My skupimy się na y, jednej części Terrarii najważniejszej, y, takiej jako e, przedstawienie. Inne rzeczy, w, jeśli chodzi o inne rzeczy, jeśli chodzi o właśnie takie zapisywanie, w, zapisywanie w tym formacie, jeśli chodzi o inne elementy, to działa to tak samo, jeśli chodzi o inne elementy y, zapisu graficznego. Tak więc y, zacznijmy od Terrain P N G. Należy to mm, najpierw ściągnąć do jakiegoś folderu. O, ścina mi! Nie, nie chcę otworzyć. Najlepiej to ś-, przeciągnąć do jakiegoś folderu. Ja sobie przeciągnę na... Mm, przenieść i zamień. Dobra, tu mamy Terrain. Ok, to możemy zamknąć albo zminimalizować. Ja to zamknę. Tak samo jak to. I teraz co robimy? Lewy, jeśli musimy zainstalowanego mieć Gimpa. Dlaczego nie inne programy? Przecież są inne piękne programy, takie jak Paint. <laughs> Pożałowania. Chociaż ja większość robię w Paincie, jeśli chodzi o graficzne rzeczy. Raz, dwa razy stworzyłem tekstur packa w Paincie, więc nie, nie oczerniajcie Painta. To już było na X P, więc trochę łatwiej to się robiło, ale na, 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 na siódemce też da się zrobić. A więc dlaczego Gimp? Gimp ma bardzo ważną, bardzo fajną funkcję. Zaraz zresztą wam pokażę. Mm-hmm. Dajcie, że moment. A, e, nie muszę. Dobra. Polecam zrobić full screena. Bierzemy lupę, powiększenie i powiększamy. Okej, tak więc co można wykonać w takim sposobie? A, miałem o kratkach jeszcze. Kratki. Co to są te kratki? Mm, większe przybliżenie. Te kratki to jest przezroczystość. To jest uiszczenie przezroczystości, czyli mamy na przykład tutaj kraty i za nimi jest przezroczystość, bo normalnie jakbyśmy użyli tego w Paincie, dlatego używamy Gimpa, a nie Painta. W Paincie to by było zajęte czarnym albo białym kolorem, zależnie od systemu bądź czegoś jeszcze.
I dlatego byłoby to dosyć e, trudno, dlatego dosyć trudno byłoby wykonać niektóre elementy. U, używamy Gimpa dlatego, że jest zajęty przezroczystość. Jest to bardzo charakterystyczne, zwłaszcza przy e, lodzie, który jest częściowo przezroczysty, a zwłaszcza przy szkle, które musi być e, po, które szkło musi być przezroczyste. Ten, jak, ten texture pack to jest oryginalny texture pack Minecrafta, jak widzicie, ja go trochę zmodyfikowałem o niektóre elementy, takie jak czerwona pochodnia, lód właśnie, ruda lapis lazuli, chciałem, żeby była podobna do innych, jak już wszystko ma być podobne. Zmienię trochę roz, rozbijanie bloków, tak żebym mniej więcej wiedział, kiedy już jest zniszczone. Nie wiem, właśnie odkryłem dwa elementy, trzy nawet elementy, które nie wiem, czym właściwie są. Ten element, który nie wiem, czym jest, do czego służy. Ten element to może być jakaś podstawa do czegoś, nie wiem, może tego bloku poleceń. I ta rzecz, która najbardziej mnie zadziwia. Mm, całkowicie nie mam pojęcia, co to może być. Jeśli sprawdzą się mity, no to to jest e, płaczący obsydian. Jednak nie jestem stu procent pewien, że to jest płaczący obsydian. Proszę, jeśli ktokolwiek wie, jeśli ktokolwiek to ogląda, proszę o pomoc. I, jeśli, i teraz zrobię jakąś zmianę. Na przykład chcę, żeby... Mm-hmm. Chcę, żeby... To nie jest... To powinien być... No, dobra, pokażę jedną z trudniejszych rzeczy, bo malowanie i yy, rysowanie w Gimpie jest dosyć proste, zwłaszcza jeśli chodzi o taką jakość. Najważniejsze to wybrać. Najważniejsze narzędzia: ołówek i lub ołówek, lupa i gumka. Yy, ołówek bierzemy zawsze tutaj opcję, bierzemy pojedynczy piksel, krycie sto procent i rozmiar na przykład dziesięć to będzie jedna czwarta bloku. Według tego co wiem, nigdy nie wyjdzie cały blok. Jeden to pojedyncza kratka w bloku. I teraz ja pokażę jedną trudniejszą rzecz, zaznaczanie prostokątne. Wybieram zaznaczanie prostokątne, będę chciał skopiować trawę na inne miejsce. To jest blok trawy i chcę go skopiować, dlatego go sobie zaznaczam. Teraz klikam edycja, jest tu mały poradnik nawet, widzę.
Edycja, b, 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 b. Gdzie to jest? Edycja, skopiuj. Teraz zmieniamy pozycję. To sobie odsłonię i teraz to zaznaczamy kolejny element, gdzie to ma być włożone i klikamy edycja, wklej. I wklejone. Tak to działa. Teraz nie wiem dokładnie, jak działać dalej, dlatego po, ka- po każdym kopiowaniu y, danych elementów polecam wykonywać... A, jeszcze modyfikowałem mm, to. Nie wiem, co to jest. Po prostu to modyfikowałem. Po każdej takiej modyfikacji wszystkich rzeczy, jeśli chodzi o kopiowanie, można jeszcze tutaj w tym bloku zaznaczać, ale poza nie można. Nie wiem dlaczego, ja się na tym nie znam. To jest tylko dla początkujących. Takie, żeby chociaż móc kratkę zmienić albo coś w tym stylu. Wszystko polecam robić odręcznie. I teraz, jeśli chcemy już to włożyć do... E, jeśli chcemy już to włożyć do paczki tekst. Ok, muszę się sprężać. Jeśli chcemy to włożyć do paczki tekstur, należy kliknąć plik, wyeksportuj. Dlaczego nie zapisz? Zapisz zapiszę nam w formacie e, zapiszę nam w formacie mm, Gimpa. Nie Gimp, tylko X C F. I wtedy to nie działa. Musimy kliknąć wyeksportuj. I wtedy zmieni nam się na końcówkę P N G. Rozszerzenie P N G musi być. Zachowujemy nazwę terrarium. Wyeksportuj. E, zastąp. Możemy zastąpić. Wyeksportuj. Gdy wszystko jest gotowe, zamykamy. Zamknij bez pytania. Zamknij. No i tak możemy. I mamy już, powinniśmy mieć zmodyfikowany terrarium. To mogę już usunąć, bo już mam to wykonane. Ja muszę ponownie wejść w to. Klikamy kropka Minecraft, texture packs. Ok, mam już zrobione to. Jest ta licencja, muszę sobie ją załatwić w końcu. Dla niektórych to głupota, ale czasem warto być prawnym. I teraz przekładamy to tu. Skopiuje nam się automatycznie. Ok. Od razu nam się zastąpi. Więc możemy teraz już zamknąć nasz texture pack. Zamknąć to. Eee, no i teraz otwieramy naszego Minecrafta. Ok, gdy nasz Minecraft jest już, włą- jest już włączony, możemy włączyć dany świat. Eee, ja wybiorę sobie ten świat.
To ogólnie jest moja budowla, która będzie pokazana w następnym poradniku, ale to innym razem. Jak widzicie, mm, mam jakieś te... Y, mój skin, ale to już nieważne, już raz go widzieliście. I teraz ja za pomocą e, Optifine'a, haha, patrzcie, co się mam Optifine. Za pomocą Optifine'a y, texture pack wybiorę sobie mój ja, zaznaczę go jako Bison trzy Productions. Pierwsza teksturka, bo to moja pierwsza teksturka, bynajmniej na tym komputerze. Ten, możemy na, oczywiście jeszcze zmienić tło i tak dalej. Ten, pack to game. Ok, trawa mi się naprawiła w końcu. Które mi to zostały i póki co nie widać żadnych większych zmian. Ale na wszystko trzeba poczekać. E, zacznijmy od lapis lazuli, które jak wiecie modyfikowałem. Krówka, krówka, w rogu mi siedzi. Lód i jeszcze potrzebny nam czerwona pochodnia. Sprawdzamy. Lapis lazuli zmieniony. Lód zmieniony. I czerwona pochodnia zmieniona. Nasz texture pack się udał. Dziękuję za oglądanie. Polecam lajkowanie i polecanie innym użytkownikom strony YouTube. Cześć!